Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty zapadł w pamięć graczy dzięki pierwszym poważnym akceleratorom graficznym trzy D, czyli trzy D F X Voodoo. To też czas, kiedy wychodzi sporo świetnych i przełomowych gier. Pojawia się pierwszy Quake, Duke Nukem trzy D i oczywiście Blizzard wypuszcza Diablo. Ale to w tym roku wychodzi gra, która sprawiła, że pokochałem gatunek tak zwany przygodówkami point and click. Mowa o Broken Sword: The Shadow of the Templars. Jest to przedstawiciel klasycznych przygodówek, więc nie uświadczymy tu takich akcji, a raczej takie. Broken Sword stworzyła firma, która już na swoim koncie miała dwie gry z tego gatunku. Mowa o Revolution Software. Zadebiutowali tytułem fantasy Lure of the Temptress, następnie nawarstwili science fiction i dali nam Beneath a Steel Sky.
Just as well there isn't a fire.
W dziewięćdziesiątym szóstym pojawia się pierwsza część serii Złamanego Miecza i tym razem mamy do czynienia z awanturniczą przygodą. W grze wcielimy się w amerykańskiego turystę George'a Stobarta, który odwiedzając Paryż stał się świadkiem zamachu na kawiarnię przez tajemniczą postać przebraną za klauna. To wydarzenie zmieni życie George'a. Fabuła powinna przypaść do gustu miłośnikom przygód profesora Langtona w książkach Dana Browna. Mamy do czynienia z templariuszami, asasynami, a to wszystko skrywa tajemnicę.
The rise of our new order.
Scenariusz zawiera kilka świetnych zwrotów akcji, które sprawiają, że historię po prostu chce się poznać. Podczas przygody zwiedzimy pięknie ręcznie rysowane lokacje, takie jak wspomniany już Paryż z charakterystycznymi uliczkami, Irlandię, gdzie odwiedzimy między innymi pub, Syrię z klimatycznym miastem Marib, czy hiszpańską willę. Ale lokacje te oczywiście nie są pustymi miejscami, a wręcz przeciwnie. Poznamy plejadę barwnych postaci z piękną dziennikarką Nico na czele, dzięki niej oczywiście nie zabraknie wątku miłosnego, detektywa Rosso ze swym towarzyszem Mu, czy irlandzkich koneserów piwa.
Maybe you should send out some medicinal brandy, Michael.
Oh, yes. And who's going to pay for it?
Not me.
Me too, neither.
Wcielając się w George'a możemy liczyć na sporą dawkę specyficznego humoru, gdyż bohater nie skąpi od ironicznego komentowania wszystkiego.
What is it?
A hand buzzer. You put it in your hand and give people electric shocks.
Why?
It's a gag, a practical joke. <laughs>
If you ever use it on me, I'll break your arm.
Nie uświadczymy tu przekombinowanych zagadek, więc obejdzie się od klikania wszystkim na wszystko. Mało jest momentów, na których można się zawiesić na dłużej, co jest normą w niejednej grze przygodowej. Całość uprzymila również ścieżka dźwiękowa, soundtrack świetnie buduje klimat. Bardzo spodobał mi się też pomysł, że w momencie, kiedy odkrywamy coś istotnego dla fabuły, przygrywa krótki motyw muzyczny.
I found a T-shaped tool in the box. I didn't know what it was, but it looked useful.
Wiadomo, niektórzy mogą marudzić, że Broken Sword jest przegadany, bo rzeczywiście dialogów jest całe mnóstwo, ale dzięki świetnej grze aktorów i dobrze napisanym kwestiom chce się po prostu słuchać tego, co mają do powiedzenia postacie niezależne. Fajnie jest też pomyślany system dialogów. U dołu ekranu mamy ikonki odpowiadające tematom do rozmów, a u góry przedmioty, o które możemy zapytać napotkane osoby. Niestety w grze występuje też element znienawidzony przez fanów gier przygodowych, a mianowicie w grze można zginąć. I tak prezentuje się pierwsza część serii, która doczekała się oficjalnie pięciu części. Miała romans z grafiką trzy D, co jej średnio wyszło, aby wrócić w piątej części znów do klasycznego podejścia. Broken Sword doczekał się również fanowskiej części oznaczonej numerem dwa i pół, jak i wydań Director's Cut dwóch pierwszych części. Niestety Shadow of the Templars nie doczekał się nigdy oficjalnie polskiej wersji językowej. To co widzicie to oryginalna gra z dziewięćdziesiątego szóstego roku z fanowskim spolszczeniem. Niestety gatunek klasycznych przygodówek dziś jest niszą. Co prawda wychodzą nadal dobre gry takie jak na przykład seria Deponia czy polska gra Ironic Curtain from Matryoshka with Love, ale już nie osiągają takiego sukcesu jak kiedyś.